Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam wam poradnik, jak grać Mico, żeby wbić go na 27 rangę albo nawet wyżej. Mi się udało bez problemu wbić go na 27. Pewnie będę wbijał go na 28. Może nawet powyżej. Trochę teraz spadłem, ale to trudno. Czasem teammateci nie są zbyt dobrzy. Tutaj mam knockout. Polecam grać nim właśnie knockout 5 na 5 na taką mapę. Za chwilę wam wytłumaczę dlaczego. Tutaj takie pierwszy gadżet, pierwszy smart power, takie gearsy mogą być jeszcze oprócz tego speedu w krzakach może być siła. No. Ogólnie Mico to jest właśnie postać na tą mapkę. Teraz jest idealna mapa na Mico. Ogólnie Mico na napad jest dobry, ale wtedy potrzeba tego drugiego smart power, o tego, żeby safe'owi zadawał dwa razy większe obrażenia. No i jeszcze jest git na zadymę. Wtedy drugi gadżet, żeby szybko złapać piłkę i po prostu możesz dużo przeskoczyć mapy i szybko, tak jak Mortis, sobie pobiec, ale na zadymę ja nie polecam grać Mico. Na inne tryby to w ogóle już jest słaby. No i teraz pokażę wam, jak gram tutaj knockout 5 na 5. No więc gramy. No szybko się wczytało. Mam nadzieję, że będziemy mieć dobry team. Jakaś Nita. Nie no, nikt nie ma sławy. Tylko Tick z dziwnego teamu ma sławę, oprócz mnie. Dziwne. Bo zazwyczaj gram z lepszymi graczami. Dobra, Piper deda. Git. Za chwilę będę miał ulta. I ogólnie ta metoda jest taka, że znaczy pewnie wszyscy ją znają. Dajesz ulta. Wtedy przeciwnicy umierają w chmurach, w dymie, w strefie, jak zwał, tak zwał. I my tym ultem idziemy do góry, więc strefa nie zadaje nam obrażeń. No, dobra, teraz tego Buzza. O, dobra, uciekł. Dobra. Dobra, Buzz doklepany. Jest dobrze, ja mam ulta. Tam jest ten Mico, który właśnie nie wiem, dlaczego on tego ulta użył, ale użył. Na szczęście. No i to będzie raczej wygrane. Raczej będzie wtedy jeden punkt nasz i no.
No, żeby tylko ten... A bo to Nita została, bo Angelo już zginął. No to słabo trochę. Ale dobra. I tak to wygramy, bo ja mam właśnie ulta. I ten tik mi nic i tak nie zrobi. Dobra, no i wygraliśmy. No. 1-0. Ale zobaczymy, kto zdobędzie punkt. Ale raczej znowu nabiję ulta. Czy postaram się, bo czasem to zanim nabijesz ulta, to czasem nawet przez całą górę nie zdążysz czas ulta naładować i zginiesz tylko cały czas i nikogo nie pokonasz. Dobra. Po tym nokaucie jeszcze pokażę wam, jak będę grał Mico właśnie na napad. Zobaczymy, jak mi na napadzie pójdzie. Najpierw tylko dokończę tutaj. A zadymę właśnie nie będę grał. Słaba mapa. No i zadymy też nie grajcie, widzowie, Mico. Mico to nie jest postać, która nadaje się na dużo trybów. Jeszcze ewentualnie możecie grać Mico na solo i duo. Ale na solo i duo to musicie mieć inny start power. Ten, co szybko skrzynię rozwala. Bo jak szybko będziecie rozwalać skrzynki, to będziecie mieć dużo cubów, no i raczej wygracie. Kurde, w ostatniej chwili naładował ulta. Się rozgadałem i teraz możemy przegrać przeze mnie. Ale Angelo, ale fart. No, tutaj raczej wygramy. Przecież on tak w strefie jest. Nie no, mógł ze strefy wyjść szybciej. No chłop trochę nie ogarniał. Ale trudno. O, lagi jakieś, kurde. Dobra, już jest dobrze. Lecimy. Albo skaczemy. Mico skacze. Kurde. Angelo zginął. On był dobry. No nie wiem, czy wygramy tą rundę. Dobra, bez porobione, ale Nita też zginęła. No. 4 na 3. A ten Tick ma ulta, więc kurde.
Dobra, git. Dobra. Mam ulta i hyper. O kurde. Nie no, Surge tam kampił, przez to zginąłem. Abyśmy wygrali. Teraz nie wiem, czy wygramy. Wcześniej jak był Mr. P i Surge, to Mr. P poszedł do burzy i przegraliśmy. Słabo. Nie no, przegraliśmy. Jaki bot, kurde. Jezus Maria. No, trudno. Ile on miał puch? Nie no, to był jakiś bot. Dobra, trudno. Teraz zagramy sobie napad. Tylko tutaj trzeba zdecydowanie zmienić Star Power i zobaczymy, jak pójdzie nam na napadzie. To jeszcze dwie osoby i będzie start. No, długo się wczytuje. Nikt nie gra napadu w sumie. Dobra. Ja wolę knockout 5 na 5 tam grać tym Mico niż napad. Więc tutaj tylko na odcinku gram. A tak to będę grał knockout na pewno. Jakaś Penny. Dobra, już stoi, już gra. Stała w miejscu. Kurde, 6% tylko zadałem. <clears throat> No ale wygrywamy. Więc git. Dobra, Rico zabity. Dobra, idę teraz trochę safe obijać. Nie. Kurde. Nie, bo ten obija, oni sobie poszli. Nie no, kurde, czemu mam 17%? Boże.
Dobra, może. Kurna, nie mogę. No dobra, trudno. To będzie na tyle z tego.